Dzisiaj też do Was wskoczyć. Ostatnio na moim live'ie było Was troszeczkę, więc mega się cieszę. Poczekam chyba z minutkę, nie wiem, dwie, ponieważ powinno chyba zaraz skoczyć. Ponieważ mam fajny temat dla Was. Jak w tytule jest poczucie oszukiwania, kochani. Widzę, że bardzo dużo ludzi teraz, słuchajcie, wskakuje na live i opowiada o tych programach w podświadomości i ja się mega cieszę z tego powodu. Dobra, jestem już na live'ie, jestem widoczna, sprawdzę jeszcze głos. Program kolektywny Poczucie oszukania. Dokładnie o tym chcę Wam powiedzieć dzisiaj i chcę Wam opowiedzieć, jaki miałam taki proces, zanim doszłam do tego programu w ogóle, słuchajcie. Ojeju, widzę, że coś internet chyba, nie wiem jak chodzi. Dajcie znać, czy mnie widzicie, słyszycie, jak ktoś już jest, kochani. Minuta 11, czekam jeszcze, poczekam chwilę, i zaraz poruszę temat. Dajcie mi znać, jak się czujecie, jaki jest poziom Waszej energii teraz, bo teraz jesteśmy w mocnych energiach, w mega transformacji. Z tego, co widzę, to wszyscy teraz po prostu opowiadają o programach podświadomości, jak sobie z tym pracować, także to jest mega fajne. Nie widzę się jeszcze na... Jestem! Dobra, super. Kochani, od jakiegoś czasu pracuję bardzo mocno z podświadomością i to tak mocno, że po prostu to już jest takie naturalne dla mnie, że cały czas po prostu wsłuchuję się w ten umysł, przepracowuję te różne programy. Pracowałam, słuchajcie, nad wieloma programami i ostatnio, no właśnie, chcę Wam ogólnie powiedzieć o programie oszukiwania. Jest to program kolektywny, który wszyscy mieli wgrany. Opowiem Wam kilka sytuacji, które się u mnie, słuchajcie, zadarzyły od paru dni, gdzie tak naprawdę w sumie od pół roku około wszechświat już mi pokazywał, hej, tu masz ten program, przerób to sobie, ale ja dopiero teraz miałam, słuchajcie, gotowość na to, żeby w to wejść i tak naprawdę sobie to przerobić. Miałam od jakiegoś czasu, od paru dni, słuchajcie, może od jakichś 2 tygodni, sytuacje takie, gdzie delikatnie mówiąc, miałam wrażenie, że jestem oszukiwana. No i tak byłam sobie w tym, pozwalałam się jakby ludziom przekraczać pewne granice. I tak nie do końca dochodziło do mnie, że to jest program tak naprawdę, który, wiecie co, muszę sobie przerobić. I Raptem 3 dni temu może gdzieś tak, od 3 dni, może troszeczkę więcej, 4, może 5 dni, powiedzmy, że około tydzień, zaczęłam tak bardziej szukać, słuchajcie, samochodu, ponieważ potrzebuję sobie kupić samochód, chcę sobie kupić samochód. Cześć, cześć, pozdrawiam, pozdrawiam. Nie będę się odzywać, ponieważ później będę patrzeć na komentarze, bo nie chcę teraz bardzo mówić, rozmawiać, także kochani, ale pozdrawiam, Jakub. Dobra, okej. Więc, kochani, jakie były sytuacje, kiedy chciałam sobie kupić samochód? Zaczęłam sobie szukać na Facebooku różne, wiecie, oferty i trafiałam na różne, słuchajcie, takie fejkowe, fałszywe profile. Na początku od razu je wyłapywałam, tak wiecie, nie czułam tej energii, ale w ogóle sobie nic z tego nie zrobiłam, że ten, dobra, wyłączam filtry, bo no. W ogóle nic sobie nie zrobiłam z tego, że po prostu, że to coś jest, co mi coś mówi, wiecie, że tutaj wszechświat mi mówi hej, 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 tu coś jest nie teges, zajrzyj sobie głębiej troszeczkę do tego. I w pewnym momencie napisałam jedną wiadomość do jednej osoby i ta osoba mi odpisała i za chwileczkę zobaczyłam, że jest ma wiele więcej tego typu ogłoszeń i zaczęło coś mi świtać, że coś jest nie tak i myślę sobie, pewnie oszuści. Dalej nic sobie z tego nie zrobiłam. Miałam różne takie sytuacje z ludźmi, którzy opowiadali mi, że inni ludzie oszukują. Dalej nie zakumałam, słuchajcie, a pracuję w ogóle, wiecie, z programami. Popatrzcie, jak te programy są mocno zakorzenione w podświadomości. I nadarzyła się taka okazja, to było wczoraj, dokładnie wczoraj. Że znalazłam samochód, który mi się bardzo spodobał, bo ja już sobie wymyśliłam, w ogóle tu jeszcze też manifestacja przychodzi, lipne manifestacje, ale nie będę tego mówić teraz. I znalazłam samochód, który sobie zamanifestowałam, który bym, tak właściwie sobie myślę, że fajny. Wiecie, jeszcze się zastanawiałam przez jakiś czas, manifestowałam sobie w głowie, jaki chcę i słuchałam intuicji i tak dalej. I sobie myślę, przyszło mi, dobra. I przyszedł mi taki samochód, który właśnie jest, idealnie pasuje do tego, co sobie manifestuję. Napisałam do tej osoby i się okazało, że ta osoba była oszustem. No i ja oczywiście mówię znowu, czemu mnie oszukał? I wiecie co, słuchajcie, to był moment, kiedy przyszło do mnie, hej, a może zajrzyj sobie głębiej troszeczkę w to. Dlaczego te sytuacje się powtarzają?
Dajcie mi znać, kochani, czy macie sytuacje tego typu w życiu, że one się powtarzają, jest ten sam schemat, różny scenariusz, ale ten sam schemat oszukiwania. Na przykład poznajesz faceta i za jakiś czas mówisz, że cię oszukał. Mówisz, że cię na przykład mama oszukała, że cię partner oszukał, że faceci to są świnie, oszukują, że ludzie oszukują, że w sklepie oszukują. Popatrzcie, zastanówcie się, ile razy na przykład za dzieciaka słyszeliście, że wszyscy oszukują. Ten program jest mega grubym programem kolektywnym, kochani. On mnie blokował od... <laughs> On mnie blokował obfitości, on mnie blokował od przyjęcia pieniędzy, słuchajcie, w swoją energię. On mnie blokował od tego. Jeden program kolektywny, wiadomo, tam jest więcej programów, tak? Ale teraz pracuję właśnie z tym programem, tak mi przyszedł. On mnie blokował na bardzo wielu aspektach. On mnie blokował, żeby wyjść w ogóle do ludzi, żeby współpracować z ludźmi. Kiedyś osobiście nie ufałam kobietom, bo uważałam, że kobiety oszukują, słuchajcie, że mężczyźni oszukują. Dajcie mi znać, jak to u Was rezonuje. Sprawdzę teraz troszeczkę, czy macie jakieś o oszustwie live, o programie, o oszukiwaniu, o kolektywnym programie, który mi właśnie ostatnio bardzo mocno wyszedł, w którym my się bardzo mocno blokujemy, kochani, naprawdę. Wyłączam, słuchajcie, te komentarze, bo one mnie zabierają troszeczkę, wiecie, nie tam, gdzie trzeba, a ja nie chcę, bo ja naprawdę chcę Wam powiedzieć to, co mam Wam do powiedzenia. Więc dajcie mi znać, jak to u Was jest z tym oszukiwaniem. Czy nie jest na przykład tak, że może kupując jakiś bilet, słuchajcie, może już podświadomie boisz się, że Ci zostaną pieniądze ukradzione z konta? Ile ludzi ma taki program? Ile ludzi, ja osobiście też bardzo dużo ludzi spotykałam, prawda, którzy na przykład mówią mi, nie, ja nie będę karty rejestrować, no bo oni oszukują, mogą Ci ukraść, coś tam i tak dalej. Wiecie, o co chodzi? To wszystko sprawia, że my ściągamy na siebie te po prostu te wydarzenia, tak? No, oszukiwanie. Czekajcie. A, ja mam show chat i chowaj chat. Ale fajnie. Dobra. Dajcie znać, jak to u Was, kochani. Jak to jest u Was z tym oszukiwaniem? Mamuś, czemu mnie nie odwiedzisz? Tęsknimy. <laughs> Okej, dobra. I teraz tak. Już Wam powiem. Top messages. Ale chowamy, schować czata. Schowany czat może być chyba. Dobra, chowię czata i kontynuuję, bo idę zaraz jeść. Teraz tak. Czekajcie.
No właśnie, zwróćcie sobie, kochani, uwagę jeszcze też właśnie, co Wam tam ten umysł podpowiada. Przede wszystkim, bo to jest mega ważne, tak? Bo zwykle te myśli, te programy, one chodzą gdzieś tam w głowie. I na przykład jeżeli z kimś rozmawiasz na jakiś temat i ktoś Ci na przykład powie, że ten to oszukuje i popatrz, możesz to słyszeć z tego względu, że możesz mieć ten program w podświadomości. Ja osobiście tak miałam. Ludzie do mnie mówili, że ci oszukują, ci oszukują, ci oszukują, a ja nie, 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 bo ja tam wiem, że ja mam program, nikt nie oszukuje, a się okazało, że podświadomie miałam ten program. I oni mi mówili o tym tylko dlatego, żebym ja to usłyszała. Miałam sytuację, kochani, kiedy wynajęłam mieszkanie. To jest w ogóle fajny temat. Kiedy wynajęłam, słuchajcie, mieszkanie lokatorowi, który niestety, ale nie płacił mi za czynsz. Ja bardzo byłam w roli ofiary, w roli takiej, wiecie, oszukanej, że on mnie oszukuje. I nawet, słuchajcie, się kłóciłam z nim, że oszust jest i w ogóle. Wow. A chodziło tutaj o to, że ja miałam program taki wgrany. I on dlatego przyszedł do mojego mieszkania, dlatego się tutaj wprowadził, żeby mi później pokazać ten program, więc on tak naprawdę przysługę zrobił, wiecie, o co chodzi. Ale słuchajcie, ja tego nie widziałam, więc może być tak, że też nie widzicie tych programów, ok? Dlatego przyglądajcie się temu, co jest wokół, przyglądajcie się temu, jak ludzie się zachowują, bo to wszystko jest naszym, kochani, lustrem. Jeżeli czujesz się oszukany, masz program tego wgrany po prostu w podświadomości. I teraz też to blokuje w działaniu, słuchajcie, to jest taki program, który u mnie wyszedł, kiedy ja, bo ja teraz jestem na etapie takiej bardzo mocnej, o tu są, mnie żona oszukuje. No dobra, no to popatrz, teraz jak powiesz, że Marian tutaj powiedział, że żona oszukuje. Opowiem może historię, <laughs> bo ja nie lubię się odnosić, żeby mówić Ci co, ale opowiem historię. Miałam męża, który mnie zdradzał. Obwiniałam go. Bardzo. Miałam partnerów, którzy mnie oszukiwali. Obwiniałam ich bardzo. Ja później też ich zdradzałam, oszukiwałam, bo wiecie, to jest taka piłeczka, bum, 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 nie? To zasila Matrixa. I obwiniałam ich bardzo, czułam się bardzo oszukiwana, a teraz już wiem, że oni tak naprawdę robili to najlepsze, co mogli robić. I taka zdrada nie pokazuje tego, że na przykład osoba nie ma szacunku do ciebie i tak dalej. Tak naprawdę pokazuje po pierwsze, że ty nie ufasz sobie, Jeżeli ktoś Cię zdradza, oszukuje, no to jest to w Tobie, prawda? To przyciągnąłeś do siebie. Żona oszukuje. Nie wiem, czy tutaj, czy zdradza, czy na jakiej zasadzie, ale jeżeli na przykład jest jakaś zdrada, słuchajcie, w związku, to nie jest to zdrada tylko dlatego, że partner jest głupi i lata za dupami, czy tam wiecie, o co chodzi, czy odwrotnie kobieta i tak dalej. Nie. Zwykle dwie te osoby są zagubione, zdradzają tak naprawdę, bo nie akceptują siebie, nie potrafią siebie pokochać i szukają na zewnątrz. I wtedy, popatrzcie, kiedy macie partnera z braku energii, to macie go tylko po to, żeby on zaspokoił wasze potrzeby. A czy ty potrafisz zaspokoić swoje potrzeby? <laughs> Wiecie, o co chodzi, nie? No, dobra. Co jeszcze? W działaniu, prawda? To jest też to działanie, kochani. Oszustwo, czyli ta wiara w to, że wszyscy oszukują, naprawdę może bardzo dużo poknocić. Czy w pracy, w życiu prywatnym, prawda, w życiu miłosnym, u przyjaciół, wszędzie, wszędzie, bo jeżeli masz wgrany program, że wszyscy oszukują, ja tak miałam, to nie jesteś w stanie ruszyć nigdzie, ponieważ na przykład rozwijając biznes, mój przypadek, myśląc o klientach, jeżeli mam wgrany program, że ludzie oszukują, to pewnie mam wgrany program, że klienci, którzy do mnie przychodzą, to oszukują. Wiecie, o co chodzi? Albo mi nie zapłaci, albo odwoła sesję. Wiecie, tego różnego typu rzeczy. Wow, to jest w ogóle grube to, co mi teraz przyszło, to w ogóle mi przyszło, wiecie, z channelingu. Dobra. Patrzę. Dobra. Dobra, kochani, ja będę kończyć. Co jeszcze chciałam Wam powiedzieć? Jak to przerobić? No oczywiście, tak jak zwykle, ja cały czas mówię uważność, wsłuchiwać się w swoje, co tam podpowiada, wsłuchiwać się w swoje ciało, co się z ciałem dzieje, stawianie granic, to jest też mega ważne, przeprogramowywanie podświadomości, prawda, czyli danego programu, który jeżeli już go złapiesz, dowiesz się o nim, nadarzy się jakaś sytuacja znowu, kolejna, bo na pewno przyjdzie, to wtedy w tym momencie zmieniasz reakcję, akcja, reakcja, ok? Akcja, reakcja. I w momencie, kiedy Ty to zrobisz w ten sposób i jeszcze do tego, nie wiem, czy ja za głośno nie mówię, słuchajcie, jak mówię za głośno, to powiedzcie. Do tego jeszcze praca z energią, to kiedy Ty to zrobisz, to zacznie się zadziewać zupełnie inaczej. I wtedy zaczniesz nabierać więcej odwagi, więcej wiary w siebie i po prostu zaczniesz działać. Tego życzę Wam, kochani, z całego serducha. Zmykam. Trzymajcie się.